Wszystko, co jesteś w stanie sobie wyobrazić, możesz mieć. I to już są fakty potwierdzone naukowo. I na tym kanale właśnie to, jak to niematerialne pragnienie przenieść do tego materialnego świata fizycznego, tego świata trzy D, w którym przyszło nam żyć, rozmawiamy. Witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Barbara i razem z Aleksandrą tworzymy ten kanał Wykreuj swoje życie. Tematem dzisiejszego odcinka jest jak mieć to, co chcesz. Jeśli spodoba Ci się ten odcinek, to koniecznie polajkuj, zasubskrybuj, zobacz nasze wcześniejsze filmiki i zajrzyj koniecznie na naszego Instagrama, na naszego TikToka, na naszego Facebooka o tej samej nazwie wykreuj swoje życie kropka p l bez polskich znaków. Mamy tam masę motywujących postów oraz posty z sukcesami. Osoby chcące dostawać więcej treści zachęcamy do wsparcia naszego kanału. Można to zrobić wchodząc w link pod opisem filmu. A już w środę startujemy z nowym wykładem, jak zrobić skok kwantowy do idealnej wersji Twojego S P. Często słyszeliście takie powiedzenie, że my nie dostajemy tego, czego chcemy, tylko to, kim my jesteśmy. I to, kim my jesteśmy, tak naprawdę określa nasz stan świadomości. Ten, Twój stan świadomości to jest Twoje ja jestem. To jest to, kim Ty czujesz się, że jesteś i to jest to, kim Ty właśnie mówisz, że jesteś. To jest to, co Ty uważasz na swój temat, co zostało Ci zakodowane, w co uwierzyłeś i teraz właśnie Twoja droga, czyli Twoja ścieżka życiowa podąża tym Twoim ja jestem, bo my nie potrafimy wyjść poza to nasze ograniczenia tego ja jestem. I nawet właśnie w momencie, kiedy mamy swoje marzenia, mamy jakieś plany, czegoś chcemy, to to nasze ja jestem jest często taką barierą, która nie pozwala nam nawet uwierzyć w prawdziwość tego naszego marzenia. Często o czymś marzymy, ale już oczywiście w głowie mamy to ograniczenie, że mhm, okej, ja sobie tylko mogę o tym pomarzyć, ja tego na przykład nie mogę dostać. I to już jest Twoje ja jestem, więc jeśli Ty już z samego założenia, budując to swoje wyobrażenie, czy pragnąc coś sobie wyobrazić, myślisz o tym właśnie z takiej perspektywy, to na pewno nie jest realne, żebyś dostał to, czego chcesz. Ten nasz stan świadomości dlatego jest właśnie najważniejszy w manifestowaniu, ponieważ on określa między innymi to, co my możemy dostać, a czego nie możemy dostać. Więc y, tym najważniejszym, co trzeba zrobić, kiedy chce się otrzymać swoje pragnienie, to zmienić stan świadomości. Zmienić stan świadomości na taki, który będzie potwierdzał, że ja jestem osobą, która właśnie to ma, Czyli która ma to swoje pragnienie. I teraz to jest najtrudniejsza część zadania, ponieważ często nam jest ciężko sobie właśnie nawet wyobrazić, a teraz jak ja teraz mam potwierdzać, że już jestem kimś, kto ma to, czego chce, skoro nawet nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Więc to jest taki najtrudniejszy element właśnie w, te, w tym budowaniu tego stanu świadomości, tego nowego ja jestem. Czyli ja jestem już osobą, która jest w tej idealnej pracy, ja już jestem tą osobą, która doświadcza spełnienia w tej relacji, w tym związku, ja już jestem tą osobą, która cieszy się tym bogactwem, tą miłością, tym spełnieniem, ja już tym jestem. To jest Twój stan świadomości. I kiedy zaczynasz manifestować pragnienie, no to oczywistym jest, że Ty nie jesteś w tym stanie. I z tego stanu, w którym jesteś, nie jest możliwe, żebyś Ty dostała czy dostał to, czego chcesz, ponieważ Twoje myśli są zgodne z tym Twoim stanem świadomości, czyli z tym Twoim ja jestem. Te myśli, które przychodzą Ci teraz do głowy, wynikają z tego stanu świadomości na ten moment, czyli teraz, kiedy nie masz. Więc my musimy zacząć budować nasze ja jestem jakby od końca, potwierdzając tak, że my już staliśmy się tą osobą, która doświadcza spełnienia tego pragnienia. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że zaczynamy, zaczynamy jakby wcielać się w tą naszą rolę niczym aktor. To jest też taka sztuka, której się trzeba nauczyć. Czyli wyobrazić sobie, zobacz, aktor, który dostaje scenariusz, to też jest pewną określoną osobowością, tak? On też ma swój charakter, ma swoje ja jestem, no ale teraz, kiedy chce odegrać wiernie tą rolę, tak? Chce się trzymać scenariusza, to musi wcielić się w ten, tę postać, czyli on ma napisany scenariusz do tej roli. I ty możesz zrobić to samo, a wręcz powinieneś zrobić dokładnie to samo, napisać sobie scenariusz do tej roli. A więc pomyśleć, tak, jakby to było, jakby to było, gdybym ja miała, czy miał już to, czego chcę, jakby to było, czyli kim ja bym był, jak ja bym się zachowywał, jakby ja bym spędzał czas. Można to napisać na kartce, można to opisać w zeszycie, czyli trzeba się wczuć w tą rolę, w ten nowy stan ja jestem poprzez napisanie nowego scenariusza, a następnie pilnowania myśli, które powinny być zgodne z tym, czego chcesz. A to jest właśnie najtrudniejsza część tego zadania, między innymi dlatego, że tak jak powiedziałam wcześniej, nasze myśli wypływają z tego naszego stane, starego stanu. I to one właśnie blokują nam pojawienie się tego, czego chcemy, ponieważ one potwierdzają, że my jesteśmy właśnie w tym starym stanie świadomości. Zawsze, i to zawsze nasze myśli wynikają z naszego stanu świadomości, czyli z tego naszego ja jestem. I jedyną drogą, jedynym rozwiązaniem do przeniesienia się w ten stan świadomości, który da Ci to, czego chcesz, jest to, aby pilnować właśnie tego stanu, żeby Twoje myśli wynikały z tego nowego stanu, czyli napisać sobie właśnie ten scenariusz, dokładnie wiedzieć, czego chcesz i wtedy Twoje myśli mają być zgodne z tym, czego chcesz.
I wtedy to Twoje pragnienie przyjdzie do Ciebie, bo Twój nowy stan świadomości da Ci nowe doświadczenie. My w ciągu życia jesteśmy w różnych stanach świadomości. My jesteśmy w różnych stanach świadomości odnośnie różnych dziedzin naszego życia. Dlatego tak jest, że w jednej dziedzinie życia mamy się po prostu rewelacyjnie, mamy cudownie, wszystko nam wychodzi, tak? Na przykład strefa finansowa, biznesowa, tak? Tutaj po prostu cieszymy się sukcesami, dostatkiem, a gdzieś tam właśnie w tej strefie relacji, związkach nam nie wychodzi, tak? Czyli ten stan świadomości i odnośnie właśnie relacji, związków jest tym, co należy zmienić. Albo odwrotnie, może być tak właśnie, że Ci wychodzi w miłości, w relacjach, masz fajne, udane związki, natomiast w dziedzinie właśnie finansowej, tam zawodowej, znowu Twój stan świadomości nie jest na właściwym poziomie, a więc należy zmienić stan świadomości na taki, który da Ci to, czego chcesz. I musisz to zacząć właśnie w taki sposób, niczym ten aktor, który przygotowuje się do swojej roli. My w tym nowym wykładzie, który odbędzie się w środę, pokażemy i powiemy dokładnie, jak zrobić skok kwantowy, czyli przenieść się z tego stanu obecnego, w którym teraz jesteś, do tego nowego stanu świadomości, czyli do tego stanu spełnienia swojego pragnienia. Będziemy rozmawiać o tym, jak zrobić skok kwantowy do idealnej wersji swojego S P, to jednocześnie można to odnieść również do skoku kwantowego, w którym Ty znajdziesz się w idealnej pracy na przykład. Dzięki wiedzy, którą zdobędziesz na tym wykładzie, możesz zrobić skok kwantowy do rzeczywistości, w której już jest Twoje pragnienie, do rzeczywistości, w której jesteś bogaty, w której jesteś szczęśliwy, w której cieszysz się tą spełnioną relacją, w której dosłownie masz to, czego chcesz. My w tym naszym stanie świadomości przebywamy cały czas i dlatego tak ciężko czasem dostać jest to, czego chcemy, ponieważ jesteśmy prowadzeni przez program, który został nam wgrany i dzięki któremu określiliśmy to nasze ja jestem. To nasze ja jestem, które prowadzi nas właśnie teraz tą drogą. I my się często zastanawiamy, no dlaczego jeszcze nie mamy tego, czego chcemy? No dlaczego ja tego tak bardzo chcę, a tego nie dostaję? Czemu to jeszcze do mnie nie przyszło? I często właśnie, kiedy przychodzą te wątpliwości, kiedy nie dostajemy przez dłuższy czas tego, czego chcemy, to my rezygnujemy. Rezygnujemy z naszego pragnienia, rezygnujemy z tego, co tak naprawdę tak bardzo chcemy, ponieważ nie potrafimy przenieść się w ten właściwy stan świadomości, aby doświadczyć spełnienia tego pragnienia, ponieważ ten nasz stary stan jest tak silny, jest tak umocniony, jest tak wgrany, że nie potrafimy tego zrobić. Dlatego nie należy się poddawać. Nie poddawaj się. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, to możesz skorzystać z naszej pomocy, możesz skorzystać z konsultacji, możesz skorzystać z wykładów, z kursów, po to, aby dowiedzieć się dokładnie, jak to zrobić. Jak to zrobić, jak wytrwać i jak dostać to, czego chcesz, ponieważ możesz to zrobić, ponieważ jesteś stwórcą i wszystko, ale to dosłownie wszystko, tak jak powiedziałam na początku, co jesteś w stanie sobie wyobrazić, możesz mieć. Mam nadzieję, że ten odcinek był pomocny. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.